Ale jeszcze raz otworzymy A W P. Może coś da. Ja pierd... Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony J J. Witam was naprawdę w bardzo fajnym odcinku. Do wygrania dzisiaj M cztery jeden S szkło ołowiowe. Po testach bojowych dwie dyszki, ale dwie dyszki za darmo to jest za free. Otwieramy skrzynki na G cztery Skinsie. Lecimy z tematem. Zobaczymy, kałaszki ostatnio oddały. To może teraz oddadzą. No, jak standard. Kogo, kogo trzeba? Mnie trzeba. <clears throat> No, nie mogę zbytnio tak, <laughs> tak przesadzać w ogóle. Ale jeszcze dzisiaj opening będziemy, nie opening, tylko upgrader. Kurwa. Przepraszam. <laughs> Teraz, jak chciało dać, to musi dać jeszcze raz. Jakby dało to ma wupkę Dragonlore. O kurde. Sunny Leo. Ciekawe jaki stan. Jest, fuck. Field tested. Ej, co ona taka podrożała? Mega podrożała to. Ta wupka Sunny Leo. Dobra, M-ki nie oddają, ale M-ki oddadzą, bo to G cztery Skins. Zobaczymy. O, akurat szkło. Kurde. Myślałem, że będzie szkło ołowiowe, żeby wam nie musiał oddawać. Ale akurat wam oddam. No, akurat taką ładną emeczkę mam, ładny stan. Jest control panel. Jest osiem dych. O, <laughs> się zmieniło. D P I. Myszkę ogólnie mam z Logitecha, polecam firmę. siedem dych, kurde. To nawet fajnie. Dobra, bo M cztery A cztery ja grałem wcześniej. Ale przeszedłem na M cztery jeden S. I ciekawe co dostanę Dark Bloodson. Ile to kosztuje? Kurde, zysk mamy. Jeszcze raz. Zirka. Ile ciekawe, ile kosztuje ta zirka? Ej! Co tu się stało? Dobra, lecimy z covertem. Jedną skrzynkę. Może coś się uda fajnego wychwycić. Kurde, myślałem, że to Fire Serpent, już taki serce już tak mi biło. Kurde, znowu na zysk, co jest? Jeszcze się okaże, że <laughs> dzisiaj z kostką wrócimy do domku. Hmm. O, ogólnie tutaj jest kod promocyjny do wpisania. Macie mój nick, czyli to jest J J T V, nie P L, T V. Wszystko z dużej, bez żadnych spacji, bez żadnych znaków. I dostajecie bardzo fajny darmowy balans. Chyba złoty pięćdziesiąt, złoty dziewięćdziesiąt dwa, tak dwa złote dostaniecie. Możecie sobie taką skrzynkę otworzyć. Ja wiem, ja wiem, kurde, co to można fajnego trafić. Myślę, że tego fajnego trafimy. O, na przykład Classic Crate, bardzo fajny M dziesięć, polecam. Tam takiego miałem. Ale kurde, żeby, nie, żeby się nie nudzić, otworzymy za dychę. dziesięć złotych doładujesz, dwadzieścia złotych doładujesz, otworzysz parę skrzynek. No i masz fajne skiny. Skiny nie grają. Nie. O, patrzcie, jesteśmy na zysku. Nie sprzęt, lecz technika robi z siebie zawodnika.
Bardzo bym chciał tego Hot Roda, ale chcę nie robić niebieski ten. O, A W P Mortis. Ciekawe, czy zysk, czy minus. Kurde, minus. Cholera. Ale dobra. Ja standard. Kałaszki muszą być. Uwielbiam te kałachy otwierać. Ogólnie wam powiem. Lady Sport. Cholera. A jeszcze raz otworzymy. Można? Można. Rad. <laughs> O nie, strata. I to duża strata. Dobra, to pójdzie na upgrade'a. Hmm. Co by tu zrobić, żeby jeszcze pootwierać fajne? Black Widow. O. Lecimy. Ta bardzo fajna koska jest. Ten Good Knife jest ładny, ale... Kurde. Coś mi nie idzie. Coś mi dzisiaj nie idzie. O! Partnerskie możemy otworzyć. Kogo by tu otworzył na przykład? Kurde, nie ma tu takiego. Tu fajna skrzynka. Garden Party. Dobra, zielone skiny. Też mega ładne są. Ja mam tego Glocka zielonego. dziewięć złotych na minus. Cholera. Jak dało, to musi zabrać. Ale jeszcze raz otworzymy A W P. Może coś da. Ja p***ole, weź mnie kurwa A W P, ty Dragonlord nie strasz, no. Jeszcze raz. Nie, ja sobie muszę ją trafić. Ja obiecuję, ja muszę trafić A W P Dragonlord. Ach, cholera. <laughs> To musi coś być <laughs> przerąbane. Desert Strike, kurde, ile to jest? Minus. Jak dało, to musi jeszcze raz dać. Ale żeby tak dwie. Trzymam prosto kciuki. Dajcie mi coś fajnego. A może S P coś da. Cholera. Ekwipunek. czterysta osiemdziesiąt dwa złote. Co to takiego drogiego jest? Nie wiem, lecimy na upgrade'a.
Purchase your tracks today.
Jak na razie te najsłabsze skiny. A lecimy, kurde. Hmm, będziemy sobie lecieć takie dziesięć procent. Kurde, myślałem, że da do dwa tysiące. A, tak żeby po prostu się pozbyć. <laughs> Dobra, to były dla żartów. Trzeba wytoczyć mega działa. To jest dwieście siedemdziesiąt złotych. Dajcie mi coś do pięciuset złotych G cztery Skins, dobra? Umówmy się tak, dajcie mi coś do pięciuset złotych, ja rozdaję y, ten, widzą bardzo fajne skiny. No daj mi tego wulkanika. O nie! Tym razem chyba J J na minus będzie. Daj mi coś do stu pięćdziesięciu chociaż. A W P Nanware może być. O. Dobra, jeżeli chcecie dostać tego to M cztery jeden S, taki, nie zaryzykujmy. A W P też do oddania, Glock też do oddania. Poza, pozbędę się wszystkiego, co mi zbędne, czyli wszystkie skiny. Jeżeli chcecie wygrać skina, dajcie trading w, w opisie, łapkę w górę, subskrypcja musi być, żeby wygrać skiny. Siema, elo.